Kontinuum trzy, czyli trzecia odsłona wystawy, która pokazuje sylwetki artystyczne tych, którzy tworzyli A S P w Łodzi. Ale nie chodzi o dawne prace, tylko o prace współczesne, bo chociaż te osoby są na emeryturze, chociaż dydaktyką się już może na co dzień nie zajmują, to zajmują się na co dzień sztuką. Sztuka nie przestała być częścią ich życia i cały czas tworzą, cały czas powstają nowe prace i tutaj można to obejrzeć. W dodatku wernisaż jest niesamowitą okazją, żeby spotkać te osoby, żeby z nimi porozmawiać, nie tylko o ich pracach, ale w ogóle o sztuce i o tworzeniu. A w tym roku osiemdziesięciolecia A S P imienia Strzemińskiego w Łodzi ta wystawa jest jeszcze ważniejsza, bo to jest taki rok wielu podsumowań, a ta wystawa właściwie co roku trochę podsumowuje, ale też trochę pokazuje, że to, co było, jest takim pomostem z tym, co będzie. Sztuka jest jedna i cały czas jest tworzona. Warto o tym pamiętać, warto mieć to na uwadze i warto też przyjść tutaj i zobaczyć, jakie prace w tym roku są prezentowane.
Dzień dobry Państwu. Witam niezwykle serdecznie na trzecim wydarzeniu, trzecim, trzecim kolejnym roku. Wydarzeniu, które staje się jednym z najważniejszych wydarzeń w kalendarzu wydarzeń naszej Akademii. Witam serdecznie na kolejnej wystawie Kontinuum. O tym, że rośnie ranga tej, tego spotkania, tej imprezy, to świadczy chociażby rozrastający się scenariusz i liczba osób, które w tym scenariuszu są uwzględnione, liczba wydarzeń. I ja się bardzo cieszę, bo to troszeczkę zrzuca ze mnie odpowiedzialność za wszystko. Szanowni Państwo, szczególnie serdecznie witam wszystkich uczestników naszej wystawy. Witam serdecznie Państwa profesorów, Państwa Pracowników Akademii. Witam przedstawicieli biznesu, sztuki i mediów przybyłych na tę okoliczność i witam wszystkich gości przybyłych na wernisaż. Proszę Państwa, to wydarzenie po raz kolejny zostało objęte patronatem honorowym, tym razem przez panią minister kultury i dziedzictwa narodowego Hannę Wróblewską, panią, panią wojewodę łódzką Dorotę Ryl, panią marszałek województwa łódzkiego Joannę Skrzydlewską oraz panią prezydent miasta Łodzi Hannę Zdanowską. Serdecznie dziękujemy. Wydarzenie jest również objęte patronatem medialnym przez te, program Trzeci Polskiej Telewizji, przez Radio Łódź, przez Telewizję Toja, przez Redsat oraz przez ma- magazyn Kalejdoskop. Drodzy Państwo, zanim oddam głos osobom, które najbardziej były zaangażowane w tę wystawę, twórcom tej wystawy, chciałem powiedzieć, że całkiem niedawno, kilka godzin temu wróciłem z trzydniowego spotkania rektorów, które odbyło się w Polanicy. Tak, panie profesorze, serdeczne pozdrowienia z Polanicy. I rozmawialiśmy tam oczywiście, jak to przy tego rodzaju okazjach, no, o różnych bolączkach wszystkich uczelni artystycznych, ale też wybrzmiały takie bardzo ciekawe słowa, zresztą nie po raz pierwszy, że Polska ma niezwykły system szkolnictwa artystycznego na każdym poziomie. I to coraz bardziej widać, my to też widzimy, rektorzy to widzą, wszyscy zarządzający, kiedy się porównujemy z innymi państwami, jeszcze do niedawna państwami, którym zazdrościliśmy wszystkiego, okazuje się, że dorobiliśmy się czegoś bardzo wyjątkowego i bardzo dobrego, bo my się wyróżniamy i jakością, i infrastrukturą. Kiedyś myślę, że byłoby nie do pomyślenia taka, ta, ta, takie stwierdzenie, teraz jest to faktem. I oczywiście wszyscy wiemy, komu to zawdzięczamy. Zawdzięczamy naszym poprzednikom, zawdzięczamy Państwu, którzy dzisiaj się wysta- wystawiają. Zawdzięczamy wszystkim pracownikom Akademii, którzy nie tylko jako wspaniali artyści, ale również przede wszystkim dydaktycy przyłożyli się do tego, żeby na taki poziom nasze szkolnictwo wynieść. Proszę Państwa, jak, wyjeżdż- jak wyjeżdżałem z Polanicy, jeden z kolegów zapytał, a gdzie ty tak się śpieszysz? No mówię, no, na wystawę, kolejną wystawę emerytowanych pracowników. I on tak chwilę myślał, mówi, oj, to pięknie. Zazdroszczą nam też tej wystawy, zazdroszczą tej inicjatywy. A właśnie teraz głos oddam, dziękując jeszcze raz wszystkim za przybycie, współautorce pomysłu organizacji tej wystawy, pani profesor Lidia Koczek.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie rektorze, za, za miłe słowa i za e, zaufanie, za powierzenie mi zorganizowania tej wystawy po raz kolejny, po raz trzeci. E, chciałabym e, przede wszystkim podziękować e, wszystkim uczestnikom, dwudziestu pięciu naszym mistrzom, mentorom, którzy e, zgłosili swoje prace, e, które możemy tutaj dzisiaj podziwiać. E, Oczywiście mm, wystawa ta to, to praca, powiedziałabym, wielomiesięczna praca całego zespołu pracowników Akademii Sztuk Pięknych w Łodzi. Nie będę wszystkich wymieniać, bo to duża grupa. Chciałabym tylko powiedzieć o jednej osobie, która całe, całe swoje serce i wszystkie umiejętności wkłada w to, żeby, żeby można było dzisiaj się tutaj spotkać, żeby można było podziwiać tę pracę. To pani Karolina Kozera. Dziękuję bardzo. A również redaktorka tego pięknego katalogu, który wszyscy Państwo otrzymają.
Tak, właśnie tutaj muszę powiedzieć, że po raz kolejny ten katalog zaprojektowała pani doktor habilitowana Karol, Karolina Grudzińska, dyrektor Instytutu Projektowania Graficznego. Zapomniałem o tym wcześniej powiedzieć. Przepraszam.
Nie wiem, czy jest z nami pani e, doktor habilitowana, ale jeśli Grudzińska nie ma. Chciałam powiedzieć również, że mm, tak, e, no właśnie, chciałam powiedzieć coś pięknego, przygotować na dzisiejszy wieczór jakiś, jakąś niezwykłą przemowę, e, oryginalną i piękną, ale mm, po tym, co przeczytałam po wstępie do katalogu e, autorstwa e, pana Bogusława Deptuły, krytyka sztuki, e, po prostu nie ośmielę się chyba nic powiedzieć, bo wszystko, co powiem, będzie banalne e, i płytkie. E, przepiękny tekst pod tytułem, pod tytułem Dotykając wolności. E, wydaje mi się, że to jest, to jest po prostu poezja. Chciałabym poprosić teraz pana Bogusława Deptułę o krótki komentarz do wystawy.
Dziękuję bardzo, dziękuję za te miłe słowa. No dobrze, nie będę mówił, że nie zasłużyłem. Niech będzie, że zasłużyłem. Nie przelicytuję tego, co napisałem. To znaczy nie powiem właśnie, jak mówi profesor Lidia, nie powiem więcej niż napisałem. To, co rzeczywiście jakby poczułem, myśląc o, o państwu, którzy zrobiliście tę wystawę, czyli o państwa, państwa wszystkich uczestnikach, którzy tu jesteście, państwie wszystkich uczestnikach, pardon. Pomyślałem właśnie o tym, że, że paradoks tego, tej takiej twórczości późniejszej, polega na tym, że właśnie jest, że daje poczucie wolności, znaczy, że można to robić, że nie trzeba tego robić, że się, jeśli chce się to robić, to się to robi, jeśli nie, to się tego nie robi. Ale powiedziałem przed chwilą do, do telewizora, że e, ludzie, którzy zajmują się twórczością, no właściwie nie przechodzą w stan spoczynku. No to nie ma takiej sytuacji. Jak się chce e, malować, czy pisać wiersze, czy komponować, to się to po prostu robi dalej. A to, że jakaś tam cyfra na liczniku stuknęła, no to, no to wszystko jedno, diabli z tym, prawda? Nie będziemy się tym przejmować, tylko ile nam starczy sił, będziemy coś dalej robić. I chciałem po prostu podziękować uczestnikom tej wystawy za to, no, co nam tutaj pokazali, co nam przynieśli jakby w darze od siebie. I jestem po prostu też bardzo tym wszystkim wzruszony, bo to, bo to taki dowód na to, że właśnie tak jak mówię, sztuka nie ma, nie ma, nie ma lat, nie ma, nie ma wieku i powstaje po prostu z serca i tyle. Dziękuję wszystkim, dziękuję bardzo.
Jeszcze na chwileczkę wracając do katalogu, chciałam, e, za chwilę ten katalog wszystkim Państwu tutaj podarujemy. Chciałam pokazać, że na stronie pierwszej znajduje się e, fotografia pięknego, pięknej rośliny, miłorzębu. Nie wiem, czy Państwo pamiętają, ci, którzy byli tutaj na pierwszej edycji tego wydarzenia, że pan rektor podarował z taką właśnie, był fundatorem takiej sadzonki e, miłorzębu i własnoręcznie zasadził, zasadził to drzewo. Drzewo ma się doskonale, e, rośnie przed Akademią Sztuk Pięknych, silne i piękne. E, w niedalekiej odległości od, uwaga, amuletu, e, jachtu, który e, można podziwiać e, pana, pana profesora Romana Modzelewskiego, rektora Akademii Sztuk Pięknych w Łodzi. Myślę, że warto się wybrać. Zapraszamy wszystkich serdecznie do Akademii, aby dotknąć amuletu, aby obejrzeć, aby obejrzeć pracę współcześnie, współczesnej młodzieży, naszych studentów.
Pani profesor, zapraszamy oczywiście do Akademii, żeby dotknąć amuletu, ale amulet jeszcze nie jest do końca na to gotowy. To znaczy jest, dostaliśmy go w darze, stoi na podwórku, czeka na doprowadzenie do doskonałości, bo jest w świetnym stanie, ale, ale chcemy go doprowadzić naprawdę do stanu świetnego i eksponować we wnętrzach Akademii. Myślę, że nam się to uda. Jeszcze chwila minie, ale ten jacht faktycznie jest i, i, i jest widoczny i dotykalny.
Chciałabym jeszcze teraz króciutko powiedzieć parę słów od pani profesor Olgi Podfilipskiej-Krysińskiej, prorektor do spraw współpracy i rozwoju, która nie mogła być dzisiaj tutaj z nami, ale przygotowała, przygotowała niespodziankę i poprosiła mnie, żebym przeczytała e, krótki tekst, list do Państwa, do uczestników tej wystawy. Szanowni Państwo, jest mi ogromnie miło, że w trakcie tegorocznego wernisażu wystawy Kontinuum brosze mojego autorstwa zostaną Państwu wręczone jako pamiątki tego wydarzenia. I przepraszam, że ze względu na inne zobowiązania nie mogę tego zrobić osobiście. Każda brosza jest odrobinę inna, bo każda wykonana została przeze mnie ręcznie i ozdobiona emalią jubilerską przy użyciu techniki malarskiej, inaczej zwanej limuzyńską. Każda z nich była wypalana w piecu w temperaturze około ośmiuset stopni Celsjusza i trafiała tam przynajmniej sześć razy przy tworzeniu kolejnych warstw emalii. Mam nadzieję, że te drobne obiekty będą Państwu w przyszłości przypominały mile, miłe chwile podczas dzisiejszego letniego wieczoru. Gratuluję wszystkim autorom prac. Z wyrazami szacunku i najserdeczniejszymi pozdrowieniami Olga Podfilipska-Krysińska, prorektor do spraw rozwoju i współpracy Akademii Sztuk Pięknych w Łodzi.
Wystawa pokazuje tych, którzy byli wcześniej na uczelni, którzy ją tworzyli. Pan występuje teraz tutaj w niesamowitej roli, bo każdy ma jakichś poprzedników. I dla pana to jest taka rola, w której pan co? Przygląda się temu, jak wyglądają poprzednicy, artystycznie oczywiście dzisiaj i jak to jest niesamowity poziom, bo my tu rzeczywiście widzimy, że tu nie ma w ogóle obniżania z wiekiem lotów.
Nie, absolutnie, ale ja chciałbym powiedzieć, że to jest dla mnie przede wszystkim wydarzenie o takim charakterze emocjonalnym mocno, bo yy, przyznam, zresztą jak pani widzi, ciężko obejrzeć na spokojnie w tej chwili coś, to trzeba przyjść się skupić, przypomnieć sobie, patrząc na każdy obraz, yy, niemalże każdą postać, bo, bo to są osoby, z którymi przyszło mi współpracować, pracować bliżej, yy, czasem bardzo blisko, yy, przez kilkadziesiąt lat. I, i, I to ma dla mnie niesamowity taki emocjonalny wymiar, jak już powiedziałem, I za każdym razem przejmuję się chyba tym otwarciem bardziej niż innymi wydarzeniami, choćby inauguracją. Ale to jest niezwykle przyjemne uczucie i myślę, że pogoda i w ogóle ta temperatura tutaj, którą właśnie nam pogoda zafundowała, odpowiada mniej więcej temperaturze tu wewnątrz towarzyszącej takim spotkaniom.
W tym roku ta wystawa ma dodatkowy wymiar z uwagi na osiemdziesięciolecie uczelni. Tym bardziej warto tutaj przyjść i tym bardziej warto zobaczyć tych, którzy tę uczelnię tworzyli, a nadal tworzą.
Tak, tak jak powiedziałem na otwarciu, właśnie tym osobom, między innymi tym osobom zawdzięczamy to, w którym miejscu jest teraz nasza uczelnia i, i to miejsce jest ewidentnie bardzo, bardzo dobre, jeśli chodzi o usytuowanie wśród innych y, uczelni artystycznych. Y, no, no nic, tylko wyrażać wdzięczność.
Po raz trzeci y, odsłona y, prac tych, którzy tworzyli uczelnię, ale tworzą sztukę y, nadal. Jak ten pomysł się pojawił, to miała Pani taką świadomość, że to będzie taka śnieżna kula, która się będzie toczyć i będzie coraz większa, coraz więcej ludzi tu będzie przychodzić, coraz gorętsza będzie atmosfera i że to jest właśnie dokładnie to, czego gdzieś tam trochę potrzebujemy, żeby oglądać te prace.
To była przede wszystkim, tak jak powiedziałam w, przy pierwszej edycji, to była tęsknota za spotkaniem z naszymi mistrzami i mentorami Akademii Sztuk Pięknych w Łodzi, którzy już są na emeryturze, ale nadal tworzą. To była tęsknota nie tylko do, do spotkania, oglądania ich prac, ale również do rozmów. Powiem tak, że powiem, że nie, nie marzyłam nawet o tym, że będzie kontynuacja, że będą kolejne edycje i że będzie tak miły odzew ze strony naszych profesorów. E, Bardzo, bardzo się z tego cieszę e, i myślę, mam nadzieję, że będą kolejne edycje.
To jest też cudowne, że te osoby nie tylko przekazują na wystawę swoje prace i pokazują, co robią, ale przychodzą, że rzeczywiście tu są w taki namacalny sposób. Z każdym można porozmawiać na temat tej pracy, ale nie tylko.
No właśnie, można porozmawiać na temat sztuki, na temat twórczości, na temat różnego rodzaju problemów artystycznych, ale też po prostu na temat życia.
aktualnych spraw. Także to jest, to jest to, co jest najcenniejsze, rozmowa z drugim człowiekiem.
Czy ta edycja w związku z osiemdziesięcioleciem uczelni to były jeszcze większe emocje, bo tak dużo podsumowań, a ta wystawa co roku jest jakimś podsumowaniem.
Tak, ale w tym roku, w roku osiemdziesięciolecia, ta wystawa jest szczególnie dla nas ważna. Pamiętamy o wszystkich oczywiście swoich pedagogach, natomiast tutaj znalazły się prace specjalnie dedykowane na tę wystawie w tym roku i powiedziałabym, że połowa z nich powstała w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym dwa tysiące dwudziestym piątym. Także to są rzeczywiście, no można powiedzieć potocznie, świeże bułeczki.